Omówmy teraz, czym jest siła bezwładności. Żeby dobrze zrozumieć ten temat, warto pamiętać w tym momencie pierwszą oraz drugą zasadę dynamiki Newtona, ponieważ one mają bezpośredni związek właśnie z tym tematem. Ok, teraz tak. Na obrazku obok jest przedstawiony człowiek, który jest w windzie. Ja lubię odnosić się do tego przykładu, ponieważ winda stanowi dosyć zamknięty układ odniesienia. No i najczęściej windy nie mają okien, więc nie możemy zaobserwować tego, co się dzieje na zewnątrz. Natomiast będąc wewnątrz windy i przyspieszając na przykład w górę bądź wtedy, kiedy winda się zatrzymuje, doświadczamy ewidentnie działania jakiejś siły i to jest właśnie ta siła bezwładności. No ale dokładniej, co to jest ta siła bezwładności? Siła bezwładności to jest siła pozorna. Pozorna, czyli my czujemy, że ona działa, ale to nie znaczy, że ona istnieje naprawdę. Dalej, pojawia się w ruchomym układzie odniesienia, czyli właśnie w tej naszej windzie, która będzie się poruszała. I teraz to, co jest kluczowe, jest wynikiem zmiany prędkości tego układu. Czyli wtedy, kiedy winda stoi, nic się nie dzieje. Kiedy winda porusza się, ale ruchem jednostajnym, też nic się nie dzieje. Wtedy, kiedy zmienia prędkość, wtedy coś się dzieje. Wtedy pojawia się siła bezwładności. I teraz dokładniej o co chodzi. Mamy człowieka w windzie, tak? Wtedy, kiedy człowiek stoi w windzie, to czuje, że działa na niego siła grawitacji i jest ona skierowana w dół. Ale kiedy winda na przykład zaczyna przyspieszać do góry, to pewnie to poczuliście. Jeżeli kiedyś ruszaliście windą do góry, to może czasem aż nogi się ugną, jeżeli to jest winda, która bardzo mocno przyspiesza, prawda? Czujemy, że coś nas ciągnie tak dodatkowo w dół. No i to jest właśnie nasza siła bezwładności. Czyli będąc wewnątrz windy, w tym układzie odniesienia, który zmienia prędkość, to, co jesteśmy w stanie zaobserwować, to jakieś takie wystąpienie dodatkowej siły, która w przypadku windy przyspieszającej do góry, no to działa w przeciwną stronę ta siła bezwładności i jest ona skierowana w dół. Tylko że ta siła, no nie powiedzielibyśmy, że znamy jej przyczynę. Ona się po prostu nagle pojawia, a tak dokładniej to ten człowiek, który jest w środku, to on dzięki temu, że on przyjmie istnienie tej siły, będzie w stanie wytłumaczyć, co się zadziało, czyli że on nagle poczuł, że go tam w podłogę wciska.
I to jest właśnie ta siła bezwładności, która jest pozorna. Dodatkowo możemy też policzyć jej wartość. Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY, bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.